Michał nigdy nie chciał wracać do tamtego życia. Przysiągł sobie, że po wyjściu z Pruszkowa zostawi przeszłość za sobą, brudne pieniądze, przemoc, strach. Zajął się mechaniką, otworzył warsztat w małym miasteczku niedaleko Radomia, opiekował się młodszym bratem i schorowaną matką. Przez chwilę uwierzył, że to wystarczy, by wszystko się ułożyło. Dawid był inny. Miał zaledwie 19 lat, energię do życia i zbyt dużo pytań o przeszłość Michała. Fascynowała go ta mroczna historia, o której brat nie chciał mówić. Często powtarzał, że nie chce być zwykłym chłopakiem z warsztatu. Chciał więcej. Szybszych samochodów, lepszych ubrań, pieniędzy. Michał ostrzegał go wielokrotnie. To wszystko ma swoją cenę, mówił, ale Dawid tylko się uśmiechał. Pewnego grudniowego dnia, tuż przed zmrokiem, Dawid wyszedł z domu. Powiedział, że idzie spotkać się z kolegami. Michał zauważył, że brat był dziwnie nerwowy, ale nie naciskał. Sam został w garażu, kończąc pracę przy jednym z samochodów. Nie wiedział, że to będzie ostatni raz, kiedy go widzi. Minęła północ. Dawid nie wrócił. Telefon milczał. Michał próbował do niego dzwonić, ale po kilku sygnałach połączenie było odrzucane. Czuł niepokój, ale wciąż się łudził. Może impreza, może zasnął u kogoś, może cokolwiek, byle nie to. Rano wszystko się zmieniło. Radiowóz zatrzymał się przed domem. Jeden z policjantów znał Michała z okolicy. Miał spuszczoną głowę, nie potrafił spojrzeć mu w oczy. Michał, musisz pojechać z nami. Ciało Dawida znaleziono na skraju lasu, przykryte cienką warstwą śniegu. Leżał na plecach, z rozbitą twarzą, ręce miał związane za plecami. Na jego piersi ktoś wypalił papierosem literę S. Policja mówiła o możliwym związku ze środowiskiem przestępczym z Wilanowa, nową grupą, która brutalnie wdzierała się na teren dawno podzielony przez stare układy. Dawid, jak się okazało, próbował robić z nimi interesy, drobne dostawy, szybkie kursy. Dla nich był nikim. Dla Michała całym światem. Wrócił do domu z pustką w oczach. Przez kilka dni nie mówił nic. Ludzie z miasteczka unikali go wzrokiem. Niektórzy szeptali, że to przez przeszłość Michała Dawid wpadł w kłopoty. Inni twierdzili, że chłopak sam się prosił. Żaden z nich nie wiedział, co naprawdę się wydarzyło. A jeszcze mniej osób miało odwagę zapytać. Pogrzeb odbył się w ciszy. Mała kaplica, kilka osób z rodziny, kilku kolegów Dawida z technikum. Michał stał w milczeniu, nie płakał. Patrzył tylko na trumnę, jakby czekał, aż brat z niej wyskoczy i powie, że to wszystko był żart. Ale Dawid nie wrócił. Tydzień po pogrzebie Michał wyjął z szafy stary plecak. Spod podwójnego dna wyciągnął coś, co myślał, że już nigdy nie będzie potrzebne. Telefon z kartą, której numeru nie znał nikt w okolicy.
Stary kontakt, z którego kiedyś korzystał, gdy był częścią czegoś większego. Wpisał tylko jedno zdanie. Zabrali mi brata. Jadę do Pruszkowa. Wsiadł do pociągu o 22:45. Wysiadł tuż przed północą. Miasto wyglądało inaczej niż kiedyś. Nowe galerie, monitoring, spokojniejsze ulice. Ale Michał wiedział, że pod tą nową skórą stare serce wciąż bije tak samo. Brutalne, bezlitosne, skuteczne. Wziął głęboki oddech i ruszył w stronę siłowni na obrzeżach miasta. Tam, gdzie dawniej spotykali się starzy ludzie. Gdzie nie liczyły się słowa, tylko czyny. Zbliżał się do drzwi, gdy zauważył kamerę nad wejściem. Spojrzał prosto w obiektyw. Potem podniósł rękę, odsłaniając wewnętrzną stronę nadgarstka. Tatuaż wciąż tam był, czarny symbol Pruszkowa. Drzwi otworzyły się bez słowa. W środku pachniało potem, gumą i starym dymem papierosowym. Siłownia, do której wszedł Michał, wyglądała jak z innej epoki. Ciężkie hantle, metalowe ławki, brak luster, żadnych ekranów LCD, tylko surowy beton i echo starych rozmów. Mimo że było już po północy, kilku mężczyzn nadal ćwiczyło. Masywni, skupieni, milczący. Jeden z nich, łysy, z karkiem jak pień drzewa, podniósł wzrok, gdy Michał przekroczył próg. Michał? Zapytał po chwili. Głos był głęboki, ale z nutą zdziwienia. Niedźwiedź, odpowiedział Michał. Potrzebuję pomocy. Grzegorz Niedźwiedź Król był kiedyś prawą ręką jednego z bossów Pruszkowa. Po rozpadzie starego układu zniknął z radarów, oficjalnie prowadząc firmę ochroniarską i uczciwy klub sportowy. Ale każdy, kto miał choć cień kontaktu z dawnym światem, wiedział, że Niedźwiedź nie przeszedł na emeryturę. Po prostu działał inaczej. Spokojniej, skuteczniej. Gdy Michał opowiedział mu, co się stało z Dawidem, Niedźwiedź zamilkł. Przez długą chwilę żaden z nich nie powiedział ani słowa. W końcu Grzegorz wstał od biurka, sięgnął do sejfu w ścianie i wyciągnął starą, pancerną komórkę. Masz rację, że przyszedłeś tutaj. Tego się nie zostawia, powiedział i wystukał numer. Po kilku sygnałach ktoś odebrał. Głos był zachrypnięty, chłodny. Mówiłem, że nie wracam, odezwał się mężczyzna po drugiej stronie. A ja ci mówię, że wracamy. Michał stracił brata. Ktoś z Wilanowa go ruszył. Dzieciak, rozumiesz? Długa cisza, a potem krótkie. Gdzie i kiedy? U mnie. Jutro o 2:00 nocy. Tylko zaufani. Telefon zamilkł. Michał nie musiał pytać, kto to był. Jeśli kołek się zgadzał, to znaczyło, że gra się rozpoczęła. Nazajutrz do siłowni zaczęli zjeżdżać ludzie, których Michał znał tylko z opowieści, legenda Wrona, którego nazywano cieniem, bo znikał bez śladu.
Rudy, dawniej specjalista od ładunków i logistyki, no i Kołek, zimnokrwisty jak lód, z ręką mechaniczną po nieudanym zamachu w 2002 roku. Wszyscy siedzieli przy stole po dzieniu, na którym panowała cisza tak gęsta, że słychać było tylko kapanie wody z rury. Michał, masz plan? Zapytał w końcu Rudy. Mam listę, odpowiedział spokojnie. Nazwiska, twarze, adresy. Dawid wszedł z nimi w układ. Ktoś go zdradził. Zabili go dla przykładu. Ja chcę odpowiedzi. I chcę ich za to, a policja milczy. Nikt nie chce zadzierać z Wilanowem. Ale oni nie znają jeszcze starych reguł. Wrona pochylił się do przodu, wyjął z plecaka zdjęcie. Ten chłopak był z nimi. Widziałem go kiedyś w klubie w Śródmieściu. U Sokoła. Ten Bacior to teraz szef Wilanowa. Ma wszystko, ludzi, pieniądze, broń. I właśnie jego musimy zdjąć jako pierwszego, dodał Niedźwiedź, bo jak odetniemy głowę, reszta się posypie. Zaczęła się robota. Cicha, metodyczna. Michał wraz z Wro jeździli po nocach, robiąc zdjęcia, zbierając dane, śledząc dostawy i odbiorców. Rudy z Kołkiem zajęli się sprzętem, zakupili nowe telefony, wynajęli pustą halę przemysłową jako bazę. Niedźwiedź, z kolei, uruchomił dawne kontakty wśród strażników miejskich i ochroniarzy. Zbierali informacje niczym pajęcza sieć. W ciągu 3 dni wiedzieli wszystko o strukturze Wilanowa. To z jej koła powiada, to jest lojalny, a to tylko udaje. Michał był zdziwiony, jak szybko zadziałały stare mechanizmy. Mimo upływu lat ci ludzie nie stracili ani kropli instynktu. W ich oczach nie było już młodzieńczego ognia, była stal. I pamięć. Pamięć o tym, co się robi, gdy ktoś narusza krąg rodziny. Jednej nocy, pod osłoną mgły, zatrzymali pierwszy transport. Trzech chłopaków z Wilanowa, wracających z dostawą towaru, zniknęło bez śladu. Auto porzucone. Ślady zatarte. A na tylnej szybie wypisana czerwoną farbą litera P. Wilanów poczuł niepokój. Zaczęli szukać winnych. Ale nie wiedzieli, że to nie nowi gracze, tylko ci, których już spisali na straty. Michał siedział znowu w piwnicy, wpatrzony w zdjęcie Dawida. I po raz pierwszy od jego śmierci poczuł coś więcej niż ból. Poczuł cel. Dawid, wyszeptał, przysięgam ci, że każdy, kto się do tego przyczynił, zapłaci. Za oknem zaczęło świtać. Cień starego Pruszkowa budził się powoli. I niósł zemstę. Trzeciego dnia po pierwszym uderzeniu zaczęli się bać. Wilanów, choć nowoczesny, brutalny i bezwzględny, nie był gotowy na metody, których używał Pruszków. Ludzie Sokoła byli przyzwyczajeni do panowania siłą, do zastraszania i pieniędzy. Ale nie do ciszy, nie do przeciwnika, który znikał bez śladu, nie zostawiał ciał, tylko strach. Na stole hali przemysłowej leżała duża mapa Warszawy.
Zaznaczone były punkty: Klub Niebo, siłownia Legon, bar Cichy Kąt, blokowisko przy ulicy Czerniakowskiej. Każdy z tych punktów był miejscem, gdzie obracali się ludzie Wilanowa. A przy każdym punkcie zdjęcie, imię i funkcja. Ten, Michał wskazał palcem na chudego chłopaka z tatuażem łapacza snów na szyi. To mały Krystian. Był kurierem Dawida. Według danych Wrony, to on jako ostatni widział go żywego. Sprawdzimy go dzisiaj, odpowiedział Kołek, ale nie zabijamy. Jeszcze nie. On ma mówić. Po zmroku zapadła decyzja. Michał, Kołek i Wrona pojechali pod adres na Pradze, gdzie Krystian miał wynajmowane mieszkanie. Blok był szary, obdrapany, z klatką schodową, która śmierdziała moczem i starą farbą. Wrona wszedł pierwszy, reszta za nim. Zapukali trzy razy. Cisza. Wrona spojrzał na Michała, kiwnął głową. Kopnął drzwi tak, że zawiasy wydały z siebie jęk. Krystian był w środku, półnagi, z telefonem w ręku. Nawet nie zdążył krzyknąć. Zamknij się, powiedział Michał, wciskając go w ścianę. Teraz będziesz mówić. W przeciągu 5 minut Krystian pękł. Ze łzami w oczach wyznał, że Dawid miał zawieźć przesyłkę z fałszywymi dokumentami i gotówką dla jednego z klientów Sokoła. Spóźnił się. Klient był powiązany z mafią ukraińską. Doszło do spięcia. Sokół uznał, że trzeba dać przykład. To on kazał, wyszeptał Krystian. On, razem z Ciapą i Wigą. Powiedział, że to będzie ostrzeżenie. Gdzie jest teraz Sokół? Zapytał Michał. Zawsze siedzi w tym klubie na Czerniakowskiej. Tam śpi, dzieje wszystko. Kołek wyjął telefon. Przekazał informację do Niedźwiedzia. W tym czasie Wrona odkręcił kran, nalał wody do wanny i spojrzał na Michała. Co robimy z tym szczurem? Michał spojrzał Krystianowi w oczy. Potem rzucił tylko: Puść go. Niech powie innym, że wróciliśmy. Wrócili do hali. Mapa została zaktualizowana. Kolejne punkty zaczęły znikać czerwonymi kółkami. Oznaczało to załatwione. Rudy i Niedźwiedź śledzili magazyn Wilanowa na Tarchominie. Tam przewozili narkotyki w ciężarówkach z owocami. W nocy zorganizowano blokadę na bocznej drodze. Kierowca został wyciągnięty, towar zniszczony, a ciężarówka odstawiona pod komisariat z literą P wymalowaną na szybie. Media zaczęły spekulować. Powrót Pruszkowa, krzyczały tytuły. Policja zaprzeczała. Oficjalnie nie było żadnych powiązań. Nieoficjalnie wszyscy wiedzieli. Sokół wpadł w szał. Wyznaczył nagrodę 100 tysięcy złotych za informację, kto stoi za uderzeniami. Ale nikt się nie odezwał. Nikt nie chciał stać się kolejnym punktem na mapie. Michał zaczął działać osobiście. Sam śledził Wigę.
Człowieka, który według Krystana trzymał Dawida podczas egzekucji. Widział go kilka razy wychodzącego z solarium, prowadzącego drogiego Mercedesa, śmiejącego się z dziewczynami. I wtedy poczuł gniew. Surowy, czysty gniew, jakiego nie znał od lat. Pewnego wieczoru Wiga wyszedł z siłowni i skierował się do auta. Michał podszedł do niego w kapturze, przytrzymał drzwi i rzucił tylko: Za Dawida. Uderzył go tak, że zęby rozsypały się po betonie. Zaciągnął go do ciemnej furgonetki. Nikt nie widział. Nikt nie słyszał. Następnego dnia Wiga został znaleziony przywiązany do latarni. Na klatce piersiowej wypalona była litera D. Wilanów zamilkł. Ludzie przestali wychodzić wieczorami. Sokół w końcu zrozumiał, że to nie jakiś nowy gang. To stare wilki. I przyszli nie po teren, nie po pieniądze, przyszli po niego. Niedźwiedź zwołał zebranie. Czas zakończyć to raz na zawsze, powiedział, patrząc Michałowi w oczy. On już wie, że jesteśmy. Teraz musicie zobaczyć. Spotkanie, tak, na twoich warunkach. Michał skinął głową. Wreszcie, po tylu dniach śledzenia, analiz, nienawiści i bólu, nadszedł moment konfrontacji. Ostatni akt, ale wiedział jedno, nie chodziło już tylko o zemstę. To był rytuał, symboliczny powrót kogoś, kogo wszyscy uznali za martwego. Pruszków znów mówił, a jego głosem był Michał. Noc nad Warszawą była ciężka, bezgwiezdna, zimna. W powietrzu unosiło się coś dziwnego, jakby samo miasto przestało oddychać, wyczuwając, że zbliża się coś nieodwracalnego. Michał stał przy rozbitej szybie opuszczonego magazynu na Żeraniu, w którym miało odbyć się spotkanie. Obserwował ciemność, ale jego umysł był gdzie indziej. Myślami był przy Dawidzie, przy śmiechu, którego już nigdy nie usłyszy, przy obietnicach, które nie zdążyły się spełnić. Grupa pruszkowska zebrała się wcześniej. Kołek czuwał przy wejściu od strony torów, Rudy krążył z nożem między kontenerami, a Wrona zajął pozycję na dachu z noktowizorem i lunetą. Niedźwiedź stał obok Michała, oparty o filar, paląc papierosa, jakby to był zwykły dzień. Masz pewność, że przyjedzie? Zapytał Michał. Jeśli nie jest głupi, to tak. A jeśli jest, to tym łatwiej będzie go dorwać. Michał nie odpowiedział. W jego dłoni znajdował się mały srebrny wisiorek. Należał do Dawida. Trzymał go od dnia pogrzebu, nie mogąc się z nim rozstać. Teraz miał go ze sobą, jakby brat miał patrzeć, co się wydarzy. O 2:00 w nocy podjechały trzy czarne SUV, przyjechali ludzie z Wilanowa. Wysiadło ich sześciu. Uzbrojeni, ubrani w ciemne kurtki, z twarzami wykrzywionymi w szydercze uśmiechy.
Na czele Sokół, młody, pewny siebie, z pozornym spokojem w spojrzeniu. Gdy tylko wysiadł, zaczął klaskać. No, no, powiedział głośno, rozglądając się po magazynie. Pruszków naprawdę zszedł do piwnicy. Zmarnieliście. Michał wyszedł z cienia. Sam. Powolnym krokiem zbliżył się do środka pomieszczenia, gdzie czekał już Sokół z ludźmi. Przyszedłem sam, rzucił chłodno. Ty też powinieneś. Sokół zaśmiał się. Ja nie jestem frajerem, chłopcze. A ty chyba nie wiesz, z kim zadarłeś. Myślisz, że parę literek na piersiach moich ludzi coś zmienia. Michał spojrzał mu prosto w oczy. Wiem, z kim zadarłem. Z kimś, kto kazał zamordować mojego brata. Chłopaka, który miał całe życie przed sobą. Twój brat był idiotą. Spieprzył robotę. A my nie tolerujemy błędów. Tak się kończy brak lojalności, powiedział Sokół z uśmiechem. Michał wyjął z kieszeni wisiorek i pokazał mu go. To należało do niego. Zabrałeś go z tego świata. Ja dziś zabiorę ci spokój. Cisza, trwająca zaledwie kilka sekund, a rozciągająca się jak wieczność. Potem wszystko wydarzyło się w jednej chwili. Wrona z dachu wystrzelił pierwszy. Jeden z ludzi Sokoła padł natychmiast. Rudy i Kołek wypadli zza kontenerów. Grzmoty strzałów rozbrzmiały w całym magazynie. Dźwięk odbijał się od ścian jak echo wojny. Sokół próbował się cofnąć, ale Michał już biegł w jego stronę, mijając walczących. Ciała padały jedno po drugim. Ludzie Wilanowa nie mieli szans. Pruszków nie przyszedł po negocjacje. Michał dogonił Sokoła przy wschodnim wyjściu. Rzucił się na niego z furią, z siłą, która nie należała do niego, lecz do lat bólu, żalu i zemsty. Bił go pięściami, aż krew zaczęła kapać na beton. To za Dawida, wrzeszczał, za dzieciaka, którego spaliliście jak śmiecia. Sokół leżał, półprzytomny, twarz miał zmasakrowaną. Michał sięgnął po scyzoryk. Przez chwilę wahał się. Mógł to zakończyć. Teraz, ale nie zrobił tego. Zamiast tego wyjął zapalniczkę i wypalił mu na klatce piersiowej literę D, żebyś wiedział, co to znaczy mieć rodzinę. I co znaczy ją stracić. Gdy reszta zbliżyła się do Michała, Sokół już nie walczył. Leżał nieruchomo, jęcząc, półprzytomny. I co teraz? Zapytał Wrona. Teraz. Znika, powiedział niedźwiedź, ale nie z tego miasta. Z życia. Nikt już go nie weźmie na poważnie. Stracił twarz. I to jest dla niego kara. Zostawili go tam. Samotnego, pokonanego, upokorzonego. Michał ostatni raz spojrzał na miejsce, gdzie leżał Sokół, a potem ruszył do wyjścia.
Słyszał za sobą kroki przyjaciół, ale milczał. W jego głowie panowała cisza. Cisza, którą znał tylko człowiek, który zakończył coś wielkiego. Ale wiedział, że to jeszcze nie koniec. Jeszcze nie. Minął tydzień od nocy w ruinach. Warszawa wróciła do swojego rytmu, jakby nic się nie wydarzyło. Ulice znów były pełne ludzi, kluby grały do rana, a na forach przestępczych temat Sokoła zniknął z dnia na dzień. Plotki mówiły, że wyjechał do Niemiec. Inni twierdzili, że trafił do psychiatryka. Nikt jednak nie miał odwagi zapytać wprost, bo każdy wiedział, że to nie była sprawa nowej fali. To był powrót Pruszkowa. Michał wrócił do swojego miasteczka. Bez fanfar, bez słów. Po prostu zniknął z Warszawy tak samo, jak się w niej pojawił, cicho i skutecznie. Warsztat znów otworzył swoje drzwi. Klienci przychodzili, oddawali auta, nikt nie pytał o nic. Ale patrzyli inaczej, z dystansem, ze strachem, z szacunkiem. Matka Michała milczała. Wiedziała, że coś się wydarzyło. Czuła to po spojrzeniu syna, po jego poruszaniu się, po tym, jak siedział wieczorami z fotografią Dawida. Nie pytała, nie musiała. Tego samego dnia, kiedy Michał wrócił, przed dom podjechało czarne Audi. Za kierownicą siedział Kołek, obok Rudy. Wysiedli, ale nie podeszli do drzwi. Stali, jakby czekali na pożegnanie. I co teraz? Zapytał Kołek, gdy Michał do nich wysiadł. Teraz. Zostaję, odpowiedział. To było tylko raz. Dla niego Pruszków nigdy nie był raz. To nie enters. To rodzina, powiedział Rudy z uśmiechem, ale rozumiemy. Masz swój spokój, chwilowy, mruknął Michał, patrząc na niebo, bo w tym świecie nic nie jest trwałe. Pożegnali się bez słów. Uścisk dłoni, krótkie spojrzenie i zniknęli. Wieczorem Michał usiadł w kuchni. Na stole leżało pudełko, to, które Dawid trzymał w swojej szafce. W środku były notatki, zdjęcia, mapy. Cały plan, który chłopak próbował stworzyć. Michał nie mógł uwierzyć, jak bardzo brat chciał być częścią czegoś. Jak bardzo chciał udowodnić, że potrafi działać. Że nie jest tylko cieniem starszego brata. Wśród papierów był list, skierowany do Michała, pisany odręcznie. Bracie, wiem, że się wkurzysz, jak to znajdziesz, ale chciałem ci tylko powiedzieć jedno. Zawsze byłem z ciebie dumny. Wiem, że nie mówisz o przeszłości, ale słyszałem historię. I chciałem być choć trochę jak ty. Nie dla kasy, dla szacunku, dla siły, dla nazwiska. Jeśli coś mi się stanie, nie mści się. Po prostu Żyj dalej. Bądź lepszy ode mnie. Twój Dawid. Michał długo wpatrywał się w te słowa. Nie płakał, nie krzyczał. Po prostu wziął głęboki oddech i schował list do kieszeni. Potem wyszedł na zewnątrz, zapalił znicz przed małym krzyżem, który postawił za domem, pod drzewem. Tam, gdzie Dawid często siadał. Cisza była gęsta. Nie była już pustką. Była zakończeniem. W kolejnym tygodniu do miasta zawitała policja. Zadawali pytania, chodzili od domu do domu. Pytali o Dawida, o jego znajomości, o Michała. Ale nikt nie mówił, bo każdy wiedział, a ci, co wiedzieli, milczeli. Z szacunku, ze strachu, albo po prostu, bo tak działał świat, gdy dotykał go Pruszków. Oficjalnie sprawa Dawida pozostała nierozwiązana. Nie znaleziono dowodów, ciał, broni, nagrań. Tylko ślady, wypalona litera D, kilka pustych telefonów, zniknięcia młodych chłopaków z Wilanowa. Nieoficjalnie wszyscy rozumieli, że ktoś odebrał dług. Ktoś, kto wrócił tylko na chwilę. Tylko po sprawiedliwość. W miesiąc później Michał zamknął warsztat na tydzień i wyjechał. Pojechał na Mazury, sam. Spędził kilka dni nad jeziorem, w ciszy. Tam po raz pierwszy od lat poczuł, że może oddychać. Nie jako były członek gangu, nie jako mściciel, tylko jako człowiek. Kiedy wrócił, zaczął nowe rzeczy. Naprawiał rowery dzieciakom z osiedla. Pomagał sąsiadom. Od czasu do czasu znikał na kilka dni, nikt nie pytał dokąd. Ale jeśli ktoś nowy próbował zrobić interesy w okolicy, nagle zmieniał zdanie. Jeśli pojawiła się przemoc, znikała tak szybko, jak się zaczęła. Bo każdy wiedział, że w tym mieście jest ktoś, kto może milczy. Ale pamięta, bo w pewnych częściach Polski nie dzwoni się na policję. Dzwoni się do Michała.